Ready?
Ready.
Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj z nami mocno zaległa recenzja, bo ten klucz jest z nami od dłuższego czasu.
Oczywiście
Chodzi mianowicie o klucz udarowy Ryobi. Jest to model R18 IW3-0.
zapraszamy.
Zapraszam.
Następne narzędzie z rodziny Ryobi.
Znaczy może nie będziemy ściemniać, co? To nie będzie jego pierwsze odpakowanie.
Nie, na pewno zobaczycie jego pracę na naszym drugim kanale
Przy rowerze.
przy rowerze. Tak, mieliśmy spory problem, ale uwierzcie mi, on dał radę.
Ze wszystkimi zostanymi wieloletnie śrubami, tak?
Tak, może...
Rower ma około 18 lat.
Tak, około 18 lat ma rower. Nie przeszedł jeszcze takiego gruntownego remontu. Niektóre elementy, które znajdowały się w rowerze, po prostu nie były od nowości w ogóle odkręcane. Mieliśmy problem i postanowiliśmy użyć tego klucza.
No i spakowaliśmy go, zakleiliśmy do testu, znaczy do tego naszego unboxingu, natomiast on był używany przy tych śrubach i uwierzcie nam, że żadne inne z naszych narzędzi nie dało sobie rady, a ten klucz sobie dał. Ale dlaczego sobie dał? No bo ma moc.
Ma moc i to naprawdę ma bardzo wielką moc. Fajnym rozwiązaniem tutaj są przykładowo 3 stopnie mocy.
Tak jest, czyli możemy to nazwać, myślę, że są to trzy biegi. Mamy trzy prędkości, w zależności od tego, na który sobie stopień nastawimy. Na pierwszym biegu mamy,
2100 obrotów na minutę, 2500 tysiąca,
na drugim, a na trzecim.
3, 2900.
Czyli takie są różnice. Różnice są, uwierzcie nam, znaczne w momencie, w którym musimy z tym urządzeniem pracować i to rzeczywiście daje radę. My powiedzieliśmy, że mam tę moc, mam tę moc, no bo ma, jest to 400 Newtonów, więc maksymalny moment obrotowy tego urządzenia, więc rzeczywiście ono sobie świetnie daje radę w takich trudnych sytuacjach. <clears throat> My dzisiaj przetestujemy je z wkrętami. Natomiast no to bardziej chyba dlatego, że wszystkie urządzenia tego typu testujemy z tymi wkrętami i chcielibyśmy po prostu, żeby to zostało jakimś tam standardem. Ale to będzie dla niego za mały test, to już wiemy.
Tak, dla niego wyzwaniem było po prostu... Dla niego bardzo dobrym wyzwaniem jest właśnie odkręcanie także kół samochodowych, które są przykładowo po całym sezonie letnio-zimowym.
Tak jest. U nas niestety koła mamy już powymieniane, opony są już założone letnie, więc jakby nie było sensu ruszać ich z powrotem, bo to tak dawno wcale nie nastąpiło. Częstotliwość udaru.
To jest 3200.
Więc naprawdę po samych parametrach już wiadomo, że urządzenie spokojnie daje radę. A do tego wszystkiego jest leciutkie, bo bez akumulatora waży,
1,58 kg.
czyli naprawdę niewiele. Jest to klucz do zastosowań tak zwanych wszelkich, czyli mamy wyjście standardowo w kluczu na 1/2 cala.
I przejście na 1/4.
Tak jest, więc możemy go używać zamiennie bez najmniejszego problemu.
Jeszcze fajnym rozwiązaniem jest, ma podświetlenie LEDowe.
Tak jest, są to 3 diody LED, które dają masę światła, spokojnie można sobie przy tym pracować. Natomiast na opakowaniu mamy informację, że przy akumulatorze 1,5 amperogodziny możemy odkręcić 40 śrub, przy akumulatorze 4 amperogodziny możemy odkręcić 100 śrub. Natomiast od producenta dostaliśmy jeszcze informację, że przy wykorzystaniu akumulatora
RB18L40, czyli to akumulator 4-amperowy, jesteśmy w stanie odkręcić 100 kół samochodowych.
na jednym ładowaniu. Z ważnych rzeczy, które jeszcze należałoby dodać, no to jest oczywiście seria 18V Ryobi One Plus, co jest ważne. Minus 0, dlatego że w komplecie akumulatora nie ma, więc musimy mieć swój. No i gwarancja.
Gwarancja to 3 lata.
Czyli myślę, że wystarczająco.
Wystarczająco.
Urządzenie jest naprawdę fajne. Tyle odnośnie parametrów. My nim troszeczkę już popracowaliśmy. Staraliśmy się spakować je tak, żeby wyglądało z powrotem jak w oryginale. I myślę, że nam się to udało. To co? Zajrzyjmy do środka.
Zapraszamy. Tak.
Zapraszamy. Kartonik standardowy. Odklejamy to, co przykleiliśmy z powrotem. W środku mamy instrukcję obsługi. Standardowo. Nasz klucz zapakowany w folijkę oraz w tej dolnej wytłoczce mamy jeszcze tą naszą przejściówkę pół cala na 1/4, bardzo fajnie wykonaną. Z niej będziemy dzisiaj korzystać. Klucz sam w sobie wygląda tak, bez założonej jeszcze baterii.
Co możemy o nim powiedzieć? Lewo, prawo w miejscu standardowym, włącznik również w miejscu standardowym. U góry przełącznik biegów, tak jak tutaj mamy napisane. Trzy prędkości, jedynka, dwójka, trójka. I co? Zakładamy akumulator, my mamy w pełni naładowaną trójeczkę. W tej chwili dźwięk pracy na jedynce, dwójce i trójce na sucho, bez żadnego obciążenia. Diody 3 z przodu, jak widzicie, zapalają się i gasną na chwilę po skończeniu, więc możemy jeszcze w tym czasie sobie gdzieś tam doświetlić, jeśli musimy cokolwiek zmienić. Przejściówkę po prostu wtykamy, tutaj mamy przejście. My zaczniemy może od najmniejszych wkrętów nasze testy, więc wkładamy i teraz tak, nie wpada samo, więc musimy odciągnąć, docisnąć bit bądź końcówkę, którą chcemy założyć i możemy swobodnie pracować. I myślę, że trzeba by było przejść do testu. To jest klucz, tutaj wielkich rozwiązań nie ma, wielkich jakichś niewiadomych. Więc przełączamy się na jedyneczkę i zaczynamy zabawę. Ustawione na wkręcanie, moc na jedyneczce. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu, natomiast ciężko jest nadążyć za tą prędkością. Zmiana bitu, inna śruba. Jak widzicie, bez problemu wykręcamy. Coś troszeczkę większego. No teraz może zwiększymy prędkość na dwójeczkę.
I wykręcamy. Zmiana na klucz, trzynastkę, wkręcanie, moc na jedynkę i dla odmiany drugą zrobimy na trójeczce. Na jedynce powoli, ale idzie. Dwójka. Poszło łatwiej. Mamy ustawione wkręcanie na trójeczkę. Nasza śruba i jedziemy. Oczywiście standardowo bez otworu pilotującego. Jak widzicie, bez problemu wykręcamy. Tą drugą też wykręcamy. Jak się uda, bo drewno pękło. Okej, jest. Jak słyszeliście, regulacja prędkości również świetnie działa poprzez przycisk. Tak to właśnie wygląda.
I co możemy, Jacku, powiedzieć?
Znaczy właściwie po tej prezentacji to tak się zastanawiam, czy możemy jeszcze coś dodać.
W czasie wkręcania jednej ze śrub pękła nam, tutaj możecie zauważyć, może będzie widać, po prostu pękło po całej długości z jednej i z drugiej strony.
Materiał się rozwarstwił, no ale też śruby były grube i bez otworów pilotujących.
Tak.
Śmiało możemy powiedzieć, że jest to sprzęt do ciężkiej pracy, do takiej, jaką widzieliście tutaj. <clears throat> To po prostu zabawa. Prędkości tylko mówią o tym, i z jaką, jak tak na dobrą sprawę, jak szybko będziecie to wkręcać. Sprzęt jest naprawdę fajny, nam się mega sprawdził. Myślę, że pojawi się kiedyś z czasem jakaś druga część, jak dorwiemy jakieś znowu zastane śruby.
Tak, to się zgadza. Sprzęt jest naprawdę mocny. Bardzo dużą moc ma, jeżeli chodzi o obroty. Także drgania, które można odczuć przy trzymaniu przykładowo belki. Drgania, jeżeli użyjemy dużej siły. Wiadomo, że no, trzeba użyć dużej siły, jeżeli coś nawet chcemy za stałe śruby odkręcić. Drgania są naprawdę duże. Uwaga, bo gorąco jeszcze. <laughs> Tak, ta jest jeszcze gorąca.
No ta jest mniej ciepła.
Jak widzieliście, poradziło się, jeżeli chodzi o wkręcanie w drewno, to jak najbardziej 3 stopnie mocy
Tak jest, 3 prędkości, 400 Newtonów. Tu nie ma właściwie co dodawać. No do prac stolarskich, do skręcania czegokolwiek wymiata. Dla nas przy pracach z rowerem sprawdziło się również rewelacyjnie. Myślę, że nie ma nad czym przedłużać. Resztę możecie sobie odpowiedzieć sami tak na dobrą sprawę, czy to jest sprzęt dla nas, bo to jest sprzęt dla was na pewno.
dla nas.
I on będzie z nami, będzie nam służył. Sprzęt jest mega fajny. I to, że producent pomyślał i w zestawie jest przejścióweczka, też jest super sprawa.
To też jest super.
Można nim popracować i w warsztacie przy samochodzie, i przy rowerze, i przy czym sobie tak na dobrą sprawę nie wymyślicie.
Tak, to można użyć naprawdę, ma bardzo duże zastosowanie, projekty, nie projekty, warsztaty, w domu, naprawdę bardzo duże zastosowanie.
<clears throat> Myślę, że będziecie go widzieć u nas częściej przy naszych projektach. Myślę, że wrócimy znowu do nagrywania projektów, nie tylko do testów, więc tutaj zobaczcie go znowu, zobaczcie go z nami pewnie w akcji jeszcze nie raz. Natomiast nie będziemy przedłużać, bo za bardzo nie ma się nad czym rozwodzić. Sprzęt pozamiatał. Tyle w tym temacie.
A my co?
<clears throat> A my się żegnamy, pozdrawiamy Was serdecznie.
Zapraszamy Was na naszego Facebooka, Instagrama, a także Twittera.
Na wszystkie nasze facebookowe grupy zapraszamy Was na live'y i vlogi.
Tak, vlogi, które wpadają w środku tygodnia, live'y, które odbywają się co niedzielę o 20.
A tymczasem co? My kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie i na pewno widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!